Panie Grzegorzu, zwrócił Pan się do nas, jako do portalu Patriot dwadzieścia cztery Polacy w kraju i na świecie, z prośbą o pomoc w odnalezieniu swojego kolegi, z którym Pan mówił, że nie ma Pan kontaktu, a bardzo Pan się o niego martwi. Czy mógłby Pan nam powiedzieć, kto zaginął i w jakich okolicznościach?
Mm, Zgadza się. E, Zaginął mój kolega Krzysztof Burecki, e, z którym tam znałem się już dosyć długo. E, Nie mam kontaktu z nim od e, zeszłego roku, od listopada. E, I nie, no troszkę martwię się, że tak powiem.
A Panie Grzegorzu, a w jakich okolicznościach zaginął pan, pan Krzysztof?
E, To było tak, e, przekazałem pieniądze na zakup samochodu e, w okolicach listopada, chwilę nawet przed, w zeszłym miesiącu. E, I od tamtej pory niestety nie ma z nim kontaktu. I nie wiem, czy coś się stało, czy...
A jaka to była kwota i gdzie on miał kupić ten samochód dla pana?
E, Było to osiemdziesiąt tysięcy e, i ten samochód miał być z Niemiec, sprowadzony. E, tak.
Jaki to miał być samochód?
E, Audi S trzy z dwa tysiące osiemnastego roku.
Mówi pan, że dobrze się znaliście, znali, spędzaliście jakiś wspólny czas, znaliście się dobrze.
E, Nawet mm,
To już były relacje koleżeńskie, czy już bardziej przyjacielskie?
no myślę, że już bardziej przyjacielskie, bo jeździliśmy tutaj na różne zawody w motocrossie, e, gdzieś tam jakieś wyjazdy typu tak totalnie hobbystycznie na crossach, gdzieś tam na motocyklach, e, no coś takiego.
Czy ma pan zdjęcie swojego kolegi?
E, tak.
A mógłby pan pokazać i powiedzieć, ile, ile ten pan ma lat, w jakim mieście mieszka?
Mhm. Coś takiego.
Mhm.
Nie wiem, czy to dobrze widać.
Tak.
E,
I to jest, to jest człowiek, który mieszka we Wrocławiu i ma też zarejestrowaną firmę we Wrocławiu, tak?
zgadza się. E, tak, i on teraz e, niedługo będzie kończył czterdziestkę. E, no, we Wrocławiu byłem w sumie tylko w jego wynajętym mieszkaniu i tak.
I nikogo pan tam nie zastał. Telefon też milczy, jak próbuje pan do niego dzwonić, tak?
Zgadza się. Telefony, które miałem, e, wszystkie jakby żadnego odzewu.
Pod adresem spółki, którą prowadzi, też, też pan go nie zastał.
Nic, nic.
Niech pan mi powie, jeżeli, bo szuka pan go przez, przez nasz portal, ale też pytanie, czy zwrócił się pan do kogoś jeszcze z, z prośbą o pomoc?
E, Póki co zwróciłem się tylko do Was, e, ale no i będę, chciałbym znaleźć go przez media społecznościowe, ale jeśli to nie poskutkuje, no to będę się kontaktował prawdopodobnie z biurem pana Krzysztofa Rutkowskiego.
Mhm. Ale ma pan nadzieję, że tak naprawdę nic mu się nie stało, że jest z nim wszystko dobrze, tylko po prostu, że nie, że, że wyjechał z pana pieniędzmi i ktoś go napadł. Chciałby pan to ustalić.
Tak, tak, tak. Tak, mam nadzieję, że wszystko ok.
Czyli z apelem, o prośb- z prośbą, żeby się z panem skontaktował i lub do nas, że po prostu żyje, funkcjonuje i że z nim wszystko jest ok.
Tak, bardzo proszę.
Dobrze, dziękuję panu bardzo.
Dziękuję bardzo.